Opole jest ładnym miastem. Niestety, jak w każdym mieście, żyją wśród nas brudasy. Nawet z najpiękniejszego miejsca umieją zrobić śmietnik. Jak widać tutaj i na kolejnych ujęciach jest mnóstwo pozostawionych gałęzi, drzew, albo przewróconych, albo połamanych i robi to straszne wrażenie takiego niechlujstwa. Na tym ujęciu znowu są widoczne pocięte już, ale pozostawione samemu sobie jakieś pnie brzozy prawdopodobnie. Bywalcy naszego parku niestety też pozostawiają po sobie ślady, które no nie są najlepszym świadectwem o nich i o nas jako o mieszkańcach miasta. Czy tych butelek na przykład nie można by wyrzucić do kosza? To taka wielka trudność. Obok butelek inne śmieci. Czy widzą to ci, którzy odpowiadają za czystość w parku i za porządek w parku? Przecież to okropnie wygląda. Ani ta puszka, ani te majtki różowe same się nie rozłożą. No i będzie tak to pięknie wyglądało przez wiele, wiele lat. Ta butelka nie jest najnowsza i jak widać jakoś się nie rozłożyła, ani nawet nie zaczęła się rozkładać. Chcemy sobie siedzieć tu na tej ławce, w tych okolicznych śmieciach? To taka przyjemność. Ten, który to naśmiecił, no raczej nie grzeszy rozumem. A tutaj kolejnemu artyście przeszkadzała tabliczka informacyjna. Musiał się wyżyć na niej, no bo ona nie odda, nie? I znowu kawałki drzew, gałęzi, to tu, to tam. No, słowem, piękny widok. Złamane drzewo opiekunom parku też oczywiście nie przeszkadza. Jak się złamało, niech leży. Komuś były niepotrzebne dwie torby foliowe. Po co je do kosza wyrzucać? Niech sobie poleżą na trawie.
Czy ten wyrwany korzeń stanowi ozdobę parku? Jak dla mnie wątpliwą. Tutaj bywalcy parku, owszem, wyrzucili do kosza śmieci. No i co z tego? Kosz pełen, a służb, które to opróżniają, nie ma. Kolejna zużyta pusta butelka i jak widać znowu się nie chce rozłożyć. Widać, że na tej ławce biesiadowali. No ale niestety zapomnieli po sobie posprzątać. I wokół ławki też. Pięknie to wszystko wygląda, prawda? Sama przyjemność chodzić tutaj i tonąć w śmieciach. I co? Daleko ten kosz jest? Tak trudno przejść te parę metrów? I tak dalej, i tak dalej. Puste butelki, puszki, szmaty, majtki, jak widzieliście, puste torby, połamane gałęzie, kawałki drzew. I to ma być piękny nasz opolski park. Nie wiem dokładnie, co to jest, może jakieś przedwojenne brodziki dla dzieci, ale znacznie ładniej by wyglądało, jakby były oczyszczone. Przecież to fatalnie wygląda. A może by się dało jeszcze z nich skorzystać? No, tylko trzeba by posprzątać, te drzewa usunąć. Komu by się chciało.
Już parokrotnie pisałem na łamach opole7dni.pl, że park na wyspie Bolko staje się coraz bardziej zaniedbany. Wysyłałem maile do ratusza. Niestety władze mają w nosie, jak wygląda ten nasz kiedyś reprezentacyjny park. To naprawdę ładne miejsce, ale trzeba o niego dbać. A ostatnimi czasy zupełnie się o niego nie dba. No i to, jak widać na tym filmie, jest coraz bardziej widoczne. Na terenie parku są stare studzienki, częściowo przykryte, częściowo nie. Tak czy tak są one głębokie i niebezpieczne. Dlaczego tego się nie zabezpiecza? Kolejny przykład miejsca, które mogłoby być bardzo przyjemne, gdyby nie śmieci. Czy ludzie, którzy rzucają, pozostawiają śmieci, chcą w takim środowisku sobie później siedzieć? Wątpię. Po prostu brak pomyślunku, brak myślenia, czyli inaczej mówiąc, uważam, że to są debile. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.